Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Jak możecie zobaczyć, ja już jestem umalowana, przygotowana praktycznie do nagrywek, więc zaraz biorę się do pracy. Tak więc moi drodzy, nie pozostaje mi chyba nic innego, jak zaprosić Was do oglądania tego filmu. Tradycyjnie zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! A u mnie dzisiaj takie śniadanie, czyli jajka. Chciałam zrobić tak na pół miękko i niestety mi nie wyszły. Ale tutaj mamy twarożek z rzodkiewką, cebulką, z um, czarnuszką moją ukochaną. E, wiem, że to oczywiście tradycyjnie ciągle jedno i to samo Wam pokazuję, ale po prostu co mam zrobić, ja kocham i uwielbiam właśnie takie połączenia smaku. Wiem, żebyście nie połączyli e, jajka z płatkami migdałów, ale ja powiem Wam szczerze, lubię tak przełamywać różne smaki. No i do tego oczywiście kielecki, no otwarty, ale powiem Wam, że to nie jest mój smak. No i tutaj mamy te płatki migdałów, które u mnie zawsze muszą być. No i tak, kochani, tak będzie wyglądało moje śniadanko. Także jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego i widzimy się dosłownie za chwilkę. Moi drodzy, szybkie zakupy, naprawdę szybciutkie. I tak, wzięłam tutaj Primo Gusto, yy, krojone pomidory, ale tym razem bez yy, czosnku. Mówię, dwie puszeczki. Bardzo lubię ten bieluch, ten jogurt naturalny. Zarówno do twarogu, jak i też tak, wiecie, do zup, do różnych sosów. E, cukinia. Jedna, ostatnio też Wam chyba pokazywałam. Powiem Wam, że ostatnio coś z tymi cukiniami jest, że nie wiem, że jakoś nie trafiam na, na lepsze. Jest wszystko poprzebierane, ja nie wiem, ludzie rzucają chyba tymi warzywami, nie wiem o co chodzi. Cebula żółta, oczywiście zapas kiszonych kapust również u mnie musi być i tym razem marka Stan, ona mi się najbardziej sprawdza, więc wzięłam sobie tutaj jedną tą kilogramową, drugą pół, pół, półkilogramową. Wzięłam sobie również musztardę sarepską, bardzo lubię sarepskie, ale nie tylko. No i wzięłam jeszcze tutaj, mam dwa selery. Oto są wszystkie moje zakupy, a tutaj pomidorki sobie z Biedronki leżą, dojrzewają, a i jeszcze tutaj litozin. Tak, kochani, używam, polecam, ale Wy już też na ten temat co nieco wiecie. A tu mamy, wiecie co, cztery genialne produkty. To jest, wiecie, Sanctuary Spa to jest marka, którą bardzo lubię i zawsze ją polecałam Wam do kąpieli.
To był płyn do kąpieli tonka. Powiem Wam, że no fasolka tonka to mało tutaj była wyczuwalna, natomiast mango, o tak, jeżeli lubicie takie lekko owocowe zapaszki do kąpieli, to ten płyn z całą pewnością da Wam dużo przyjemności. Piana będzie przepięknie właśnie tak owocowo pachniała. Produkt, o którym też Wam kilkukrotnie mówiłam, wiecie, że uwielbiam markę Marion, zwłaszcza jeżeli chodzi o olejki. I tutaj mamy olejki orientalne, migdał, dzika róża, jeszcze jakieś inne były, ale powiem Wam, że teraz chyba nawet nie przeczytam, mimo wszystko. Przecudownie nabłyszcza moje włosy, będzie Wasze również przecudownie nabłyszczał. Um, nieraz pytacie, co ja takiego robię, czy prostuję włosy, jakich produktów używam. I to są właśnie te genialne, przecudowne olejki, które jakikolwiek byście nie wzięli, to jestem przekonana, że będziecie z niego zadowoleni. Więc Marion jak najbardziej. Kolejna perełka, wiecie, że kocham bingospa, ale tylko jeżeli chodzi o produkty do kąpieli. Um, miałam inne i mam, powiem Wam szczerze, bardzo, ale to bardzo mieszane uczucia, natomiast tutaj sól borowinowa, ja w ogóle kocham borowinę, więc um, jak najbardziej ten produkt też skradł moje serce. Mam spory zapas, pokazywałam Wam, um, w jakiej cenie wtedy kupowałam akurat te sole. One były naprawdę bardzo tanie, więc zapas mam naprawdę duży. No ale dobrze, wracając do tej soli. Cudownie pachnie borowina, rzeczywiście woda staje się bardzo mięciutka i przede wszystkim czuję, że moja skóra potrzebuje właśnie takiego fajnego odżywienia borowinowego. bingospa jak najbardziej zawsze, jak to mówią, jak to mówi młodzież, zawsze na propsie, nie? I ostatni produkt, to też mam właśnie teraz na paznokciach. Przepiękny lakier w numerze zero cztery, jak możecie tutaj zobaczyć. Nie znam tej marki. Premium Line. Um, cudowny, po prostu cudowny. Nie, to jest chyba marka Ados. Tak mi się wydaje, że to chyba Ados, tak. Ale mm, jeżeli potrzebujecie takiego delikatnego, mm, lekko, nie wiem, beżowy, łososiowy, to jest to odcień. Mm, oczywiście wszystko wy-, wykończone mam syrwitem, ale powiem Wam, że jak dorwę jeszcze, jeszcze ten lakier, to z całą pewnością kupię sobie jeszcze z dwa opakowania, bo jest przecudowny. Mam jeszcze w takim odcieniu kawa z mlekiem, też jest piękny, ale ten już muszę wyrzucić. Ja wiem, troszeczkę jeszcze na dnie, ale niestety on już mi się ciągnie i nie pracuje mi się z nim tak ładnie i troszkę musiałam się namęczyć, żeby sobie ten mani zrobić, ale jest przepiękny, prawda? Nieraz mi zdarzyło się pytacie, co mam na paznokciach, więc jak najbardziej, jeżeli używacie zwykłych lakierów, no to ten Na pewno Wam się spodoba. Ot co, moi drodzy, wszystkie zużycia minionych dni i są to dosłownie same perełki. Moi drodzy, wzięłam Was tutaj na podłogę. Mam nadzieję, że będziecie wszystko dobrze widzieli, bo y, skusiłam się i zamówiłam sobie, wiecie co? Mm, płyny. Jakieś inne, takie aromaterapii. To jest ta seria. I teraz tak, ojej, już Wam mówię. Tutaj mamy Sensual Rose, czyli będzie jakaś taka e, różana wersja. Tutaj mamy magnolię. Dalej, co my tu mamy? Tutaj mamy, kurczę, Fina Frangipane? Frangipane? Nie wiem, nie wiem co to jest. Nie mam pojęcia, ale to jakiś biały kwiat pewnie. Tu mamy e, lotos. I tu ostatnia wersja. O, magnolia, czyli mamy dwie magnolie. I powiem Wam, że za te ile? cztery, pięć sztuk, nie mam paragonu. Mm, tutaj może gdzieś Wam wyjedzie, ile zapłaciłam, albo po prostu wiecie co najlepiej zrobię. Wezmę i na dole w opisie dam Wam link do tej aukcji. I tu znów z tego miejsca przypominam, naprawdę korzystajcie sobie z Tipli, na dole w opisie też macie link. Zainstalujcie sobie po prostu tę aplikację, będziecie mieli zwroty. Ja już naprawdę już kilkukrotnie robiłam wypłatę, bo przy takich zakupach, przy takiej częstotliwości, jak ja robię właśnie zakupy, czy to na Allegro, czy na Notino, czy, czy w innych sklepach, to powiem Wam, że no, da się uzbierać fajną sumę. Więc jak najbardziej Was tam odsyłam. Czytajcie sobie naprawdę opisy, bo wiem, że kilka razy mnie o pewne rzeczy pytacie, a jak zjedziecie sobie po prostu niżej, tam macie wszystkie informacje, o których ja gdzieś tam Was informuję. Wiem, że dawno nie dawałam Wam żadnych linków, bo, no bo mówię, widzę, że w ogóle nie czytacie tych opisów. Tym razem Was informuję i może umówmy się tak, że na przyszłość, jak będę chciała właśnie link Wam zostawić, to Wam po prostu w filmie o tym powiem. No, jestem ciekawa, dajcie mi znak, bo tej wersji jeszcze nie miałam, tej perfumeryjnej, więc zobaczymy, jak one mi się sprawdzą. A tu najgłówniejsze składniki <laughs> na moją zupę, czyli marchew, która mi została, całego pora, nie wiem, czy ja go całego użyję, może tylko część, a resztę, z reszty zrobię ten mój sos porowo-śmietanowy. Do tego oczywiście będą dwie puszki pomidorów, troszeczkę koncentratu, Co jeszcze? No, oczywiście liść laurowy i moje piramidki smaku. Ale poczekajcie, zaraz się do Was odwrócę. Przepraszam Was za moją fryzurę, ale stwierdziłam, że nie mam dzisiaj ochoty na robienie sobie czegoś z tymi włosami. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Póki co e, biorę się za, wiecie, za ogarnianie mojego mieszkania. Praktycznie dopijam moją herbatkę zieloną z pigwą. Kto ją zna, kto ją lubi tak jak ja, dajcie mi koniecznie znak. Muszę jeszcze pójść do paczkomatu, bo muszę, raz, że muszę odebrać jedną przesyłkę, a dwa, że sprzedałam takie klapeczki, więc też muszę nadać ją. I tyle, moi drodzy. Myślę, że jeszcze się do Was odezwę, pewnie z nadzupki. A tymczasem dalszego miłego oglądania Wam życzę, kochani. O, zupa już mniej więcej, słuchajcie, przygotowana, to znaczy baza. E, jak wiecie, ja wszystkie warzywa, akurat no w tym przypadku nie mam ani grama pietruszki, ale na marchewce też przecudowna zupka pomidorowa jest. Wiem, bo przetestowałam nieraz, ale tak, e, wszystkie warzywka już są mniej więcej przesmażone na maśle klarowanym. Zawsze wiecie, że przesmażam na tym maśle. Do tego mam tutaj mnóstwo tymianku. Za chwileczkę jeszcze wrzucę liście laurowe, niech to się jeszcze trochę podsmaży. Zalewam wodą. Jak już będą prawie dochodziły marchewki, to wtedy wezmę i wrzucę po prostu dwie puszki pomidorów. A co będzie dalej się działo, doskonale wiecie, bo już nieraz widzieliście właśnie taką moją pomidorową krem z pomidorów w moim wydaniu. Także okej, to tyle na teraz, kochani. Dziś mamy kolejny dzień, zobaczcie, to jest moja zupka. Dodałam oczywiście troszeczkę śmietanki, wszystko zblendowałam. Przepiękny wyszedł krem, taki marchewkowo-pomidorowy. Tutaj gotuję sobie już makaronik, bo nie wiem, czy Wy jesteście w team makaron, czy jesteście w teamie ryż. Ja uwielbiam z makaronem. Kiedyś lubiłam z ryżem, teraz mi się te wszystkie smaki pozmieniały, ale dzisiaj, kochani, to jest, o, to jest ta lubella jajeczna krajaneczka. No, także tu się gotuje, tu się gotuje i zaraz będzie uczta smaków. No i oczywiście, moi drodzy, nie może zabraknąć. Tak, jeszcze mam tutaj te ciepłe lody. Mm, czego? Przyprawy, magicznej przyprawy Maggi. Także, moi drodzy, już się nie mogę doczekać. E, dobra, pokażę Wam, jak sobie zaserwowałam moją pomidoróweczkę. No i mamy to. Makaronik. Dobrze, do tego Maggi.
I co? Życzę Wam smacznego, kochani. I kochani, już jestem po nagraniach, skończyłam. E, zaraz się biorę za montaż e, tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zresztą jak ten vlog się Wam ukaże, to jestem przekonana, że ten film już będzie śmigał sobie na kanale. Dobrze, moi drodzy, to tyle na teraz. Bardzo Wam dziękuję. Kończymy tego vloga. Przytulam Was jak zawsze bardzo, ale to bardzo mocno. Buziaczki Wam ślę. I co? Do następnego.
I was doing fine.
Ciao!
I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be, be the same again.